Dzień dobry, nazywam się Michał Zwyrtek, jestem doradcą podatkowym, partnerem w kancelarii Zwyrtek and Wspólnicy i, dy- i dyrektorem finansowym w firmie A P A Group. Dzisiaj będę miał przyjemność opowiedzieć o tym, jak wykorzystać podatki do sfinansowania robotyzacji. Yy, Ulg podatkowych w polskim systemie podatkowym jest niezwykle dużo i z mojego doświadczenia wynika, że wiele przedsiębiorstw niestety o nich zapomina. Mówi się tylko o tych złych aspektach polskiego prawa podatkowego, o tym, że zajmujemy bardzo niskie miejsca w rankingach przy-, państwa przyjaznego przedsiębiorcom i jeżeli chodzi i trudności w rozliczaniu podatków. Natomiast od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w polskim systemie prawnym istnieje cała masa ulg, które mogą być wykorzystane przez przedsiębiorców do bardziej efektywnego rozliczania podatków. Część z tych ulg może być również wykorzystana w procesie planowania robotyzacji i automatyzacji przemysłowej. Te ulgi, które moim zdaniem warto rozważyć przy planowaniu automatyzacji i robotyzacji, to są ulgi następujące. Jest to ulga I P Box, jest to ulga B plus R, jest to ulga na robotyzację, jest to ulga na prototyp i jest to ulga na ekspansję. Nieprzypadkowo je ułożyłem w takiej, w taki sposób, ponieważ one w pewien sposób są też procesem, jaki mo-, na jaki trzeba spojrzeć, planując automatyzację i robotyzację. Jest to cały proces od początku, od tak zwany end-to-end, czyli w momencie, kiedy planujemy rozwój jakiegoś produktu, możemy na niego spojrzeć przez pryzmat tych wszystkich ulg, o których tutaj mówię, czyli zaczynając od I P Boxa i ulgi B plus R, potem w obszarze yy, robotyzacji sensu stricte wykorzystując ulgę na robotyzację, a w dalszej kolejności już tworząc wyrób ko-, końcowy, wykorzystując ulgę na prototyp, a na koniec ulgę na ekspansję. No i zaraz pokrótce opowiem, na czym pa-, polegają te ulgi i w jaki sposób one mogą wpłynąć na decyzję o tym, w którym, czy rzeczywiście opłaca się iść w kierunku automatyzacji i robotyzacji, a jeżeli tak, to w jaki sposób, y, te ulgi mogą nam pozytywnie wpłynąć na R O I przy planowaniu automatyzacji i robotyzacji. Pierwszą ulgą, o której chciałem powiedzieć, ul-, jest ulga badawczo-rozwojowa. Ulga badawczo-rozwojowa przysługuje podatnikom, przedsiębiorcom, którzy prowadzą działalność badawczo-rozwojową i równocześnie uzyskują przychody inne niż przychody zysków kapitałowych. I to, co jest tutaj najistotniejsze, to jest to, czym jest ta ulga badawczo-rozwojowa, to jest, y, prowadzenie działalności badawczo-rozwojowej. Z mojego doświadczenia znowu wynika, że wiele przedsiębiorstw uważa, że nie prowadzi takiej działalności badawczo-rozwojowej. Tymczasem jak się spojrzy na definicję, to może się okazać, że wiele działań, które przedsiębiorcy pro-, podejmują, nawet takich działań o charakterze codziennym, yy, spełnia definicję ulgi badawczo-rozwojowej. Ulga polega na tym, że wydatki, które my ponosimy na działalność badawczo-rozwojową, czyli tak zwane koszty kwalifikowane, mogą być zaliczone do kosztów uzyskania przychodu klasycznie, natomiast ulga daje możliwość zaliczenia ich po raz drugi do kosztów uzyskania przychodu. To powoduje, że podstawa opodatkowania ulega zmniejszenia właśnie o te koszty, zmniejszeniu właśnie o te koszty kwalifikowane i w konsekwencji podatek, który będziemy płacili w związku z prowadzeniem tej działalności badawczo-rozwojowej, będzie niższy. Yy, jakie to są te działania w obszarze ulgi badawczo-rozwojowej, które spełniają definicję badań i rozwoju? One są wymienione tutaj na slajdzie. To są nowe lub ulepszone produkty, usługi, linia pilotażowa lub demonstracyjna, rozwój technologii, tworzenie nowego oprogramowania, prototyp, testy czy też design przemysłowy. W kontekście firm, które planują automatyzację i robotyzację, myślę, że kluczową kwestią jest punkt pierwszy, czyli nowe, ulepszone produkty lub usługi, bo w, z mojego doświadczenia wynika, że niewątpliwie w wielu przedsiębiorstwach cały czas jest tendencja do nieustannego doskonalenia, doskonalenia, poszukiwania nowych produktów, usług, więc pracownicy lub działy zaangażowane w tworzenie nowych lub ulepszonych produktów, ich wynagrodzenia potencjalnie mogą być uznane jako prowadzenie działalności badawczo-rozwojowej. I w konsekwencji te koszty kwalifikowane, o których mówiłem, czyli wynagrodzenia pracowników w części związanej z prowadzeniem działalności badawczo-rozwojowej oraz składki, wynagrodzenia z tytułu umów zlecenia, nabycie sprzętu specjalistycznego i inne wydatki, które tutaj są wymienione na, na dokumentach, mogą, na, na slajdzie, mogą być uznane za koszty kwalifikowane i w konsekwencji, jak stwierdziłem wcześniej, można odliczyć te wydatki w wysokości stu lub nawet stu pięćdziesięciu procent od podstawy opodatkowania i w konsekwencji podatek przez nas zapłacony ulegnie pomniejszeniu. Innymi słowy, planując, planując ulgę badawczo-rozwojową i planując wejście w automatyzację i robotyzację, można wykorzystać tą ulgę w taki sposób, że osoby, które są zaangażowane w proces tworzenia nowych produktów i usług, które w dalszej kolejności byłyby prowadzone w procesach zrobotyzowanych, mogłyby być tańsze i w konsekwencji pozytywnie wpłynęłyby na, na cały R O I całego procesu automatyzacji i robotyzacji. Kolejną ulgą, o której warto spojrzeć, jest, na którą warto spojrzeć, jest ulga I P Box. Ulga I P Box w dużym uproszczeniu jest to ulga dla przedsiębiorstw, które mają jakąś, mają jakiś swój, y, swoje prawo własności intelektualnej, czyli na przykład patent, prawo ochrony na, na wzór użytkowy, prawo do y, zarejestracji wzoru przemysłowego, autorski program komputerowy i dysponując takim I P, czyli tym chronionym prawem własności intelektualnej, to przychody z tytułu sprzedaży takiego prawa, czy też sprzedaży bezpośredniej, czy też sprzedaży ukrytej w wartości produktu, mogą korzystać z preferencyjnej pięcioprocentowej stawki podatkowej. I to też niewątpliwie wpływa na y, całościowo na R O I y, automatyzacji przemysłowej i robotyzacji, ponieważ hipotetycznie możemy założyć w całym procesie, że przychody osiągane przez nas z tego tytułu nie będą opodatkowane standardową stawką dziewiętnastoprocentową, ale będą opodatkowane stawką niższą, więc to też wpływa na opłacalność, yy, opłacalność automatyki i robotyki przemysłowej z hipotetycznym wykorzystaniem I P. Kolejną, yy, kolejną ulgą, która moim zdaniem w naszej dyskusji jest najważniejsza, to jest ulga na robotyzację. Ulga na robotyzację jest w zamyśle skierowana do firm, które mają w planach automatyzację i robotyzację swoich procesów. Ona, jej wprowadzenie wynikało z tego, że gęstość robotyzacji w Polsce jest niższa w porównaniu do, do całego świata, a nawet niższa w porównaniu do firm z Europy Środkowo-Wschodniej. Stąd też państwo zdecydowało się na wprowadzenie ulgi na robotyzację. I w dużym uproszczeniu ona polega na tym, że jeżeli firma y, kupi, zainstaluje robota przemysłowego, to wydatki poniesione na zakup i instalację takiego robota przemysłowego mogą być y, y, odliczone od dochodu o dodatkowe pięćdziesiąt procent kosztów. Oznacza to, że sam wydatek w stu procentach jest kosztem uzyskania przychodu, a potem dodatkowo jeszcze połowa takiego wydatku również nam obniża podstawę opodatkowania. I te koszty, które można odliczyć od podstawy opodatkowania, czyli te koszty, które o pięćdziesiąt procent obniżają tą podstawę, to jest, tak jak wspomniałem, koszt nabycia nowych robotów przemysłowych, maszyn i urządzeń preferencyjnych, koszty nabycia wartości niematerialnych i prawnych do poprawnego uruchamienia tych robotów, koszt nabycia usług szkoleniowych i też opłaty ustalone w umowie leasingu. Innymi słowy, analizując opłacalność automatyzacji i robotyzacji, warto spojrzeć na tą ulgę, ponieważ wydatki, które ponosimy na automatyzację i robotyzację, w bonusie otrzymujemy dodatkowe pięćdziesiąt procent możliwości odliczenia od podstawy opodatkowania, czyli pięćdziesiąt procent większej efektywności podatkowej. To jest takie duże, w dużym uproszczeniu, na czym polega ta ulga, czyli jeżeli to jest leasing finansowy lub zakup maszyn urządzeń, zakup szkoleń lub zakup jakichś W N I P-ów związanych z wdrożeniem robotyzacji, to oprócz z klasycznych stuprocentowych kosztów uzyskania przychodu, ulga daje nam możliwość powiększenia tych kosztów o dodatkowe pięćdziesiąt procent, czyli zmniejszenie podstawy opodatkowania.
Kolejną ulgą, na którą warto spojrzeć, analizując R O I na automatyzację i robotyzację przemysłową, jest ulga na prototyp. Ulga na prototyp dotyczy produkcji próbnej i wprowadzenia na rynek nowego produktu. Czyli jeżeli już potencjalnie zdecydowalibyśmy się na wprowadzenie robotyzacji i chcielibyśmy wyprodukować jakiś nowy produkt, to wydatki, które ponosimy na próbną produkcję, na prototyp, który chcemy stworzyć, również możemy odliczyć od podstawy opodatkowania i ta ulga daje nam możliwość odliczenia dodatkowych trzydziestu procent, ale nie więcej niż dziesięć procent dochodu. Czyli jest jakby w tym całym łańcuchu, o którym mówiłem na początku, dodatkowy bonus od ustawodawcy, który daje nam możliwość jeszcze większego, yy, jeszcze większej efektywności odliczenia podatku. I ulga ta yy, jest takim trochę następnym krokiem w stosunku do tych wcześniejszych ulg, o których mówiłem, i jest to trzydzieści procent podstawy opodatkowania. I te wydatki, o których mówimy, yy, o których mówiłem, to jest yy, rozruch technologiczny, jakieś maszyny i urządzenia, jakieś też badania, które prowadzimy w związku z wprowadzeniem takiego prototypu na rynek. Te wydatki w tej kwocie, o której mówiłem, trzydzieści procent, mogą być też odjęte od podstawy opodatkowania. No i ulga, tak jak mówiłem, przysługuje tym podmiotom, które y, uzyskują przychody z tytułu wprowadzenia na rynek tych prototypów. I ostatnia ulga, o której chciałem powiedzieć, to jest ulga na ekspansję. Ulga jest takim, moim zdaniem, zamknięciem tego całego procesu, bo to jest ulga, y, z której mogą skorzystać podmioty, które już wprowadzają na rynek te wszystkie produkty, o których wytworzone w tym wcześniejszym procesie. I ta ulga daje nam możliwość do zaliczenia dodatkowo w koszty y, takich wydatków jak uczestnictwo w targach, działania promocyjno-informacyjne, dostosowanie opakowań y, i ponosząc tego typu wydatki, przez okres możemy je dodatkowo odliczyć od podstawy opodatkowania, ale w wysokości nie większej niż milion złotych w roku podatkowym. Czyli jest to kolejny taki bonus, który dostajemy od ustawodawcy yy, w związku z prowadzeniem takiej działalności badawczo-rozwojowej, której efektem jest wprowadzenie na rynek nowego produktu, który chcemy w dalszej kolejności promować. Jeżeli my osiągniemy przychody z tytułu nowego produktu, to możemy skorzystać z tej ulgi, promując ten produkt i odliczyć od tej podstawy opodatkowania dodatkowe milion złotych. I tak podsumowując ulgi, o których powiedziałem, wracając do slajdu tego wcześniejszego, analizując opłacalność yy, przejścia na automatyzację i robotyzację, powinniśmy uwzględnić nie tylko klasyczne takie spojrzenie, czyli ilość ludzi, których chcemy zastąpić, jakieś finansowanie, yy, polepszenie całego procesu automatyzacji produkcji wyrobów, ale powinniśmy spojrzeć na proces szerzej, uwzględniając też ulgi, które są dostępne w ramach polskich przepisów, czyli ulgi, które dają nam możliwość efektywniejsze rozliczenie podatku, czyli tak jak wspomniałem wcześniej, I P box, czyli wykorzystanie jakiegoś I P do zmniejszenia podstawy opodatkowania yy, i zapłacenia pięcioprocentowego podatku. Yy, ulga B plus R, która nam daje możliwość dodatkowego zaliczenia w koszty nawet yy, od stu do dwustu procent tych kosztów dodatkowych. Ulga na robotyzację, czyli dodatkowy bonus od państwa na wydatki kwalifikowane związane z nabyciem robota. Ulga na prototyp, czyli dodatkowe trzydzieści procent związane z, z ko-, z kosztami poniesionymi na uruchomienie prototypu. I ulga na ekspansję, czyli dodatkowy bonus na, y, promocję, y, nowego produktu wprowadzanego na rynek. Także moim zdaniem, y, osoby, które planują automatyzację i robotyzację, powinny szerzej spojrzeć na, na, y, na cały proces i uwzględnić również jeszcze dodatkowe, y, bonusy od państwa, które wynikają bezpośrednio z podatków. Także dziękuję i tyle z mojej strony.